No.
Witam, ja jestem BigOrzeszek, a to jest pierwszy odcinek z gry Battlefield Heroes. Jest ze mną
Konrad?
i ma samochód.
Kocham to. Fajne jest to, że nikt ci nie może ukraść miejsca kierowcy.
No. I tak właśnie zaczynamy mój pierwszy filmik.
No spoko. Ach, kurde, jestem super kierowcą.
Dobra, bronie jakie teraz posiadam. Posiadam teraz, znaczy mam wyekwipowane. Konrad, przypomnij mi, co to było.
Przybijacza oraz y, strzelbę osiem, y, pięćset dziewięćdziesiąt.
I strzelbę szturmową. Ale szturmową.
Szturmową pięćset dziewięćdziesiąt.
A ty?
Ja mam akurat z granatniczkiem. I super Szwajcara oraz i super pogromcą.
Pokaż tym z granatniczkiem, pokaż, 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 pokaż. Ej, komando. Mando, mando, mando.
Gdzie jest Mando? Gdzie jest Mando?
Jest, jest, jest. Dostaję. Idzie, idzie, idzie. Dobra, dostał? O kurde, ale się na minę wziąłem.
Ała! Ej, za tobą drugi ma... A nie, to nasz, to nasz, dobra.
Ci przestraszyłem, rzuciłem granatę.
Sorry, <laughs> pomyliłem sobie.
Dobra, ja muszę przejąć flagi, mam misję. Moją misję życiową.
Uleczysz jak możesz?
Y, tak.
Okej. Chodź, bo tam przejęli punkt.
No, ja mam na sobie teraz obecnie, teraz obecnie w tym momencie, tak, taki strój.
Gdzie ty idziesz? Idź za mną na punkt.
No, gdzie?
Który przejęli, tam.
Teraz mam obecnie taki strój. Teraz obecnie w tym momencie.
Ej, patrz, patrz na mnie.
No. No.
Jestem już tu.
Dobra, są, strzelaj się. No, pełen serwer. Milusio. No i tak, odcinki będą długie, no nie wiem, na jedną tak rundę, dwie rundy. Nie wiem, ile to minut zleci.
Póki co, dopóki nie zdejmie nam się limit ten piętnastu minut.
No. A właśnie, Konrad, co ty o tym myślisz, żeby nagrywać jakby poradniki do broni, albo nie wiem, opisywać broni?
Ale wiesz, ile jest broni w Battlefield Heroes, człowieku?
Znaczy, takie jakie mam akurat. To może komuś się przyda, bo ja kiedyś... Kiedyś szukałem...
Händel, Händel chciał zrobić coś takiego, tylko że wszystkich broni. Tylko sądził, sądził, że to żmudna praca.
Hmm. No to było fajne, przydatne bardzo.
Ale tak, żeby... Że, ale coś takiego, żeby opisać nasze bronie, to by było fajne, szczerze ci powiem.
No.
Ja jestem na wieży.
Jesteś na wieży, a ja strzelam, żeby się moim widzom, których i tak prawie nie ma, podobało.
Masz dwóch widzów, nie kłam.
Dwóch?
No.
Wspaniale. O, fajny czołg, czołg, Boże, samochód mi leży.
O, ty!
Dwóch mando.
O!
Trzech? Nie, dwóch.
O, to coś mają pecha. Kolega tu się skrył, myślał, że nikt do niego nie pójdzie.
A ja padam. Ja chyba padnę. Padnę. O! Jeden H P! Jest!
A, ja też nie mam.
Ja mam jeden H P!
O!
Tarcza! Daj mi tarczę!
Nie mam tarczy.
O, dobra, uleczył.
Mnie też. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Spawn killer robimy.
Ale żem se nie trafił.
Dobra, zabity.
W ogóle tej strzelby używasz?
Yy, tak, używam jak mi się... O. Snajper. Tak, używam tej strzelby. Jak mi się kończy ammo.
Właśnie ja nie widzę, ja ją cały czas używam.
Jak mi się kończy ammo. Albo jak ktoś jest bardzo daleko.
Ja wtedy, y, jak ktoś kogoś wybije z bazuki, to wtedy leci najczęściej volley shot.
Ta strzelba wygląda jak Mossberg.
Po prostu go bije jak spada.
Trochę. Z War Z.
Jak z co?
Ta strzelba wygląda jak Mossberg z War Z. Trochę.
Ja nie gram w Warsy, więc nie wiem.
Hmm. O właśnie, może będę nagrywać z War Z.
Czy ja mam staty dziesięć na zero, a ty masz siedem na jeden.
Może będę nagrywać z War Z. Zapytam się widzów, czy to będzie, czy mi się spodobało takie coś.
Musisz najpierw mieć widzów, wiesz?
A no,
<laughs>
no tam dwóch odpowie, jeden odpowie z nich, to wystarczy.
Ej, co tu nie ma tego? Kary?
No jest, musi być, wszędzie jest.
Ej, czekaj, oni tam przejęli punkt, ej, to oni się tu nie spawnią już.
No dlatego to...
Dawaj! Ej, tu jest jakiś mando.
Będzie Last Kiru? Nie będzie Last Kiru.
Dobra, koniec, już na pewno nie zdążymy, no.
E. Dobra. G G. O. Nie, nie, już nie będę klikać.
Ej, co tak szybko się zrobiło?
Magia.
Ej, u nich tylko pięć osób znowu powychodzili. To my już kończymy, nie?
Mhm. Co ty? Jeszcze jedna runda.
No, w zasadzie była krótka, ale u nich tylko pięć osób, trochę lipa.
Trochę, trochę tak. Sorry, że tak podciągam nosem, ale jestem trochę przeziębiony. E, tak, tak.
Przeziębiony.
Konrad, wyczaruj mi autko. No, już nie musisz.
Ej, właśnie ja tam chciałem wsiąść.
O kurde, tylko pięć osób.
No mówiłem ci.
Tak to jest dzisiaj gra o późnej godzinie.
Człowieku.
O, dobra, ktoś tu jest przynajmniej, bo opanował posterunek.
Fuck, snajper! Idź, snajper, i tak se nie trafisz.
Jezu, był tutaj. Gdzie on poszedł? A przejmę punkt.
Ja?
Nie ty. A jakie mam misję? Zniszcz pojazd, czołg. Hm.
Ty, tu jest jakiś mando.
No ja szukam, gdzie oni się spełnią.
Nie był. E, póki co mnie tu jakiś mando bije. A, bo oni tam przejęli punkt.
No wiem.
Trzeba tam iść.
O, jest, dobra. Jest! Pierwsze zabójstwo podczas meczu. Kolejny. Dwóch mando.
Ała, no kurde, snajper tam cały czas do mnie snajpi.
Jezu, ten miny.
Dobra, jestem za tobą. Uhu.
Tak? Gdzie?
No, ulecz, ulecz jak możesz.
Mando gdzieś tu jest.
O, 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 mando, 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 mando. Uważaj!
Dlaczego mówimy mando?
Pułapka, to jest pułapka.
I walić pułapkę.
Trzeba ją zaszczelić.
Au.
Dobra, przejmiemy to.
No wiem, że się Luzik.
Luzik, luzik. O!
Ała, ała! Leczaj, leczaj, ja mam dziesięć H P, ale mi przywali.
Za tobą?
To w sobie...
No właśnie.
To tam same Mando są?
No, na to wygląda, ziom.
Masz pięć zero staty, ja mam dwa jeden. Super.
Fajnie.
Weź czekaj na mnie, wiesz? Ty jesteś taki niemiły.
Ej, Konrad, nakręcić y, filmik y, z moich, y, moich, y, moich, y, moich, y, moich, y, tak, moich, y, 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 no, no nie wiem, no, zaraz.
Broni!
Moich, Boże, mojego ekwipunku w całej grze, wiesz, na wszystkich kontach.
Ja bym z chęcią coś takiego obejrzał.
No. Tak.
To spoczko.
Właśnie, pokaż ludziom, jaki masz strój.
O kurde, Mando!
Uratuję cię.
Przepraszam, że się tak drze, ale Mando mnie...
Dobra, patrz, dobra. Stajemy obok siebie?
A czekaj, ulecz. O dobra. <laughs>
E, kurde, what the fuck? Dobra, patrzcie się ja. Patrz tam, gdzie ja. I stań obok mnie. Konrad. Dobra, patrzcie się ja i stań obok mnie. To jest Konrad. Jego twarz zasłania bazuka. What the, what the fuck?
What the fuck?
E, Konrad.
Co ja żem zrobił? Nawet ja nie wiedziałem, że tu jest jakaś przeszkoda, że ja się mogę wybić.
No.
Ja się wybiłem chyba o ciebie.
I to jest Konrad.
Ja się mogę o ciebie wybić.
I to jest... Ja jestem, ja jestem skałą.
Patrz, stoję normalnie, to się tak nie wybije, a ja mogę się wybić o ciebie, patrz.
Ja jestem skałą. Dobra, idziemy na nich.
Czekaj, ja się... Czekaj, ja chcę się na ciebie wybić.
Idziemy na nich. Dobra. Ale idziemy na nich.
<laughs> Ale fajne.
Idziemy na nich.
Dobra, dawaj. Ej, jak żeś wsiadł, wiesz co, nie czekają na mnie.
<laughs> Wszyscy mają cię gdzieś. A zresztą, co, czemu, czemu się dziwić?
Dobra, ja tu przejmuję.
O, komando gdzieś tu jest.
siedem na zero staty. No ty,
Komando, komando, gdzie on jest?
ty cheatuchu masz staty siedem na zero.
Zajebiście. O, nie zginąłem. Nie będę nudził ludzi. Jezu, gdzie, gdzie on jest? Jezu.
Nie wiem, ale przejąłem punkt.
Kręci się tu. Gdzie jest? Tutaj! No, ty, brzydko. Brzydko.
No bo on jest brzydki. Kurde, cały czas słyszę, jak się kryje gdzieś Mando.
O. Ja też.
Tylko żywał Krysia i mnie to...
Ej, ile jest na tym serwerze?
O, właśnie go widzę, właśnie go widzę.
Ej, na tym serwerze jest czterech mando.
Załatwił jednego z naszych.
Tylko czterech mando. Ciekawa rozgrywka.
Serio same Mando?
No, spójrz, kliknij tab.
Kurde, gdzieś tu Mando mi uciekł. Kij wie gdzie, pewnie zaraz mnie zajdzie w plecy.
No czyli tak. Ten odcinek to będzie kręcenie się po mapie i szukanie mando.
A gdzie ty jesteś? <laughs> Ale pierwsza runda była spoko.
No.
Gdzie jesteś?
Konrad, co ile wrzucać filmiki?
Nie wiem. Póki co tak, co dwa dni, bo ty masz póki co ferie, nie?
No. O, Mando.
To chyba jak najczęściej jak masz ferie, nie?
Jest! trzynasty poziom i to na nagranie. Pięknie.
Jej, masz trzynasty?
Ej, nie no, bo to, ta runda długo trwa.
Kurde, Mando, znowu!
Ej, posłuchaj, ta runda długo trwa i chyba będę musiał kończyć. piętnaście minut, wiesz, limit. I tak dalej.
Dobrze. Boże, jak mnie załatwił. Dobrze.
No i skończymy nad twoimi zwłokami. Pożegnaj się.
Pa, pa.
Narazka.